Kuba, kto znowu zjadł mi jogurt?
Ja nie, nie wiem, może, może, może kto, ktoś inny.
Dobry dzień nie może obyć się bez kawuni. Jeszcze mleczko. Kuba! Teraz twoja kolej wynieść śmieci w końcu.
Stary, później no. Mistrzostwo świata. No kurwa.
Stary, umówiłem się dzisiaj na randkę, więc szybko umyję zęby i spadam. No nie wytrzymam z nim. No nie wytrzymam z tym człowiekiem. Halo Kuba! Co to za burdel znowu?
No stary, ja tylko na chwilę przyszedłem, bo zaraz wychodzę, umówiłem się. Masz tutaj jeszcze ci dołożę.
No chyba sobie robisz jaja. Facet.
Że w końcu Kapi będzie ze mnie zadowolony. W końcu zrobię coś dobrego.
Słuchaj, ja potrzebuję tego tak naprawdę już na teraz. Wczoraj właściwie miało być załatwione i co? I nic.
I see what you did there, man. Teraz tylko taki close-up, jak wkładam.
Okay. Ja pierniczę!
Dobra, to jest one take.
Okej.
Bo jak się ogolę, to już później wiesz.
No dobra. No dobra. No chyba sobie jaja robisz, stary.
Nie, jeszcze raz. Takie no chyba się jaja robi. Takie wiesz, takie... Takie...
Głupawe takie.
Głupawe, no.
Dobra.